Tato, może nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale obserwuję cię. Patrzę uważnie na wszystko, co robisz. Obserwuję, w jaki sposób traktujesz ludzi, jak traktujesz mnie, moją mamę i moją siostrę. To, jak żyjesz, ma ogromny wpływ na mnie. Gdy przyjdzie czas wyboru zawodu, by zapewnić byt mojej własnej rodzinie, Twoje zasady będą w moich myślach. Gdy spędzasz czas ze mną, nawet wygłupiając się, dajesz mi poczucie bezpieczeństwa. Zdarzają się chwile, gdy walczę o uczciwość, nie wiedząc do końca, jak postąpić. Ale będę miał w pamięci to, jak stawałeś po właściwej stronie, mimo pokusy pójścia na łatwiznę. Wybory, których dokonujesz, ja również będę dokonywał. Proszę, nie obawiaj się okazywać mi swoich trudności, swoich pomyłek. Mogę się na nich uczyć. Tato, słuchasz mnie? Obserwuję cię. Obserwuję, czy naprawdę wierzysz w to, co mówisz o Bogu. Potrzebuję Twojej pomocy, byś wskazał mi drogę. Pokaż mi, kiedy życie jest niebezpieczne, a kiedy dobre. A więc patrzę na Ciebie, tato, każdego dnia. Uczysz mnie, jak żyć. Czy sobie z tego zdajesz sprawę, czy nie? To jest taka transkrypcja filmu, który jest w internecie, gdzie te słowa wypowiada mały chłopiec, będący w różnych sytuacjach ze swoim tatą. Każdy z nas był kiedyś małym chłopcą bądź małą dziewczynką. Większość z was patrzyła na małych chłopców i małe dziewczynki, którzy są waszymi synami bądź córkami. Teraz patrzycie na swoich wnuków, wnuczki. Powiem wam, że kiedy tak patrzę na taki trochę negatywny obraz, ale na przypadki wykorzystywania przez niektórych księży osób małoletnich, czyli na pedofilię, bardzo mocno dotarło do mnie, jak jeden czyn może przekreślić życie drugiego człowieka.
Jak grzech i przestępstwo może mieć wpływ na patrzenie na każdego mężczyznę ubranego w sutannę, dlatego że tak niewinne osoby jak dzieci mają swoje serca otwarte na miłość, czułość, poczucie bezpieczeństwa. A to może zapewnić tylko dojrzałe ojcostwo. W przypadku księdza przeżywane duchowo, w przypadku większości z was przeżywane realnie, jako fizyczne posiadanie dzieci, wnuków, prawnuków. I od tego dzisiaj chciałbym zacząć, ponieważ to dojrzałe ojcostwo pokazuje nam dzisiaj Ewangelia. O tym dzisiaj będzie. O ojcostwie, macierzyństwie i małżeństwie. Co jest zawarte w tej Ewangelii na temat ojcostwa? Sytuacja dosyć ciężka dla Józefa. Tak jak byłaby ona ciężka dla każdego mężczyzny. Są już po zaręczynach. Jeszcze rok, zanim dojdzie do tego, że będą mieszkali ze sobą razem, według tamtejszej tradycji. Maryja jest już po zwiastowaniu, czyli dowiedziała się, że w jej łonie począł się Jezus. Otrzymała dowód w postaci kuzynki Elżbiety, która była bezpłodna, a też jest w ciąży. Postanawia się do niej wybrać i wraca do domu po 6 miesiącach. To kiedy Józef patrzy na jej brzuch, to co widzi? Dosyć dużą piłeczkę. Cios dla każdego mężczyzny. A on był człowiekiem sprawiedliwym. Żeby nie doszło do tego, że Maryję ukamienowano za cudzołóstwo, no bo jak? W ciąży, bez tego jak zamieszkali razem, czyli go zdradziła, jak ona mogła, to postanawia ją oddalić. Postanawia uciekać. Ale podczas snu ma widzenie anioła, który go zapewnia, że Maryja go wcale nie zdradziła, ale dziecko poczęło się z Ducha Świętego. Ten anioł mówi, żeby on się nie bał, żeby wziął Maryję do siebie, no i gdy się budzi, tak robi. Wszelkie współczesne badania pokazują, że obecnie przeżywamy kryzys ojcostwa. I widać to w sposób szczególny u młodego pokolenia. Widać to u młodego pokolenia, które stara się założyć rodzinę. Widać to u młodego pokolenia księży. I z pokorą musimy przyznać, że ten kryzys nie wziął się z powietrza. Że w kryzysie ci młodzi mężczyźni musieli wzrastać. Czyli musieli wzrastać też w takim domu. I to są owoce tego dorastania.
Święty Józef od momentu tego ukazanego dzisiaj w Ewangelii nieustannie trwa. Nieustannie jest obecny przy Jezusie. Wiecie, jak świętego Józefa nazywamy w tradycji kościelnej? Milczący święty. On w Ewangelii nie wypowiada żadnego słowa. Żadnego. Ani jednego. I drogi bracie, zrób sobie taki krótki test teraz. Jako syn, jako ojciec, jako dziadek. Gdyby z całego twojego życia do tego momentu wyciąć wszystkie słowa, jakie powiedziałeś do swoich dzieci, gdybyś z całego swojego życia jako syn wyciął wszystkie słowa ojca, to co zostanie? Ile jest tam obecności? Ile trwania twojego jako ojca przy synu, czy myśląc o swoim ojcu, twojego ojca przy tobie? Kilka lat temu zakończył się synod młodzieży w Watykanie i w dokumencie końcowym znalazły się wnioski młodych ludzi. Czytamy tam o największej potrzebie młodego człowieka na całym świecie. Młodzi ze wszystkich kontynentów świata. Wiecie, jaka jest największa potrzeba młodego człowieka obecnie? To jest ich wniosek. Chcemy towarzyszenia. Żeby ktoś przy nas był. Ten kryzys ojcostwa bierze się też z braku odpowiedzialności, do której jest potrzebna odwaga. No i ten brak odpowiedzialności widać w momencie podejmowania jakichś życiowych decyzji, które są wiążące na całe życie. Taką decyzją jest rodzina, zawarcie małżeństwa, kapłaństwo. Zobaczcie, ilu księży teraz odchodzi z kapłaństwa. Odpowiedzialność, trwanie. Czy to oznacza, że teraz mamy mieć samych herosów, którzy mają się niczego nie bać? Nie, bo to jest niemożliwe. Popatrzcie na świętego Józefa w dzisiejszej Ewangelii. On się nie bał? Pewnie, że się bał. Dlatego chciał zwiewać, zostawić kobietę z dzieckiem, bo się bał. To jakie pierwsze słowa kieruje do niego anioł? Nie bój się. Każda odpowiedzialność za rodzinę, za parafię, za dzieci, za dom jest związana ze strachem. Jest związana z lękiem, szczególnie na początku. Czy dam radę? Czy jestem gotowy do tego, żeby być ojcem, matką? Czy damy radę jako dziadkowie pilnować wnuków, jak oni pójdą do roboty?
Ale tutaj pojawia się kolejna cecha pięknego ojcostwa świętego Józefa, czyli wiara. Zobaczcie, gdyby on nie wierzył, to posłuchałby natchnienia Bożego. Gdyby Józef nie wierzył, poszedłby za głosem anioła. Uciekałby, gdzie pieprz rośnie, bo nie wierzyłby w to wszystko. Jak? Z Ducha Świętego? Co ty mi to gadasz? To, co pozwala człowiekowi pokonywać największe trudności i własne lęki, to jest właśnie Pan Bóg, który daje pokój serca. Wtedy, kiedy wszystko wokół we mnie jest jak jedna wielka burza i sztorm. I chciałbym się zatrzymać przy tych trzech cechach. Obecność, odpowiedzialność i wiara. Powiem wam, że zawsze uderzają mnie wizyty w domach dziecka. Zawsze. To są historie dzieci, które, myślę, w połowie nie są sierotami. To czasami my mamy takie stereotypowe wyobrażenie, że w domu dziecka to są dzieci, które nie mają rodziców. W połowie te dzieciaki mają rodziców. I to jest ta tragedia. Zabrakło odpowiedzialności za własne dzieci, obecności. Pojawiły się różnego rodzaju problemy. Alkoholizm, narkotyki, długi wynikające z braku chęci do pracy. I to umieszczenie w domu dziecka odrywa od tej obecności, na przykład ojca. Ale trzeba szukać w domu dziecka? Popatrzmy dzisiaj na nasze rodziny. Pierwsze pytanie, czy w tej rodzinie jest ojciec? Czy trwasz jako tato? A może ten tato uciekł? Modlisz się ze swoimi małymi dziećmi, bądź modlisz się za swoje dorosłe dzieci? Widzą oni, że jest ktoś potężniejszy od taty, mocniejszy? Widzą pomyłki taty? Przyznanie się do winy, przeproszenie? Bo to jest wielkość człowieka. A tato czerpie siły z rozmowy z Bogiem? Oczywiście nie byłoby ojcostwa bez macierzyństwa. Ojcostwo wypływa z macierzyństwa. No to jakie cechy macierzyństwa możemy zobaczyć u Maryi?
Scena zwiastowania ukazuje strach młodej dziewczyny. Wsłuchanie się w słowa anioła i ten moment wypowiedzenia słów doskonale nam znanych: niech mi się stanie według słowa Twego, czyli fiat. Ogrom zaufania, które posiadała wobec woli Pana Boga, zaufania, na którym opierało się całe jej życie aż po krzyż. Trwanie przy Jezusie w różnych sytuacjach, w różnych momentach wychowania, jak poszukiwała zaginionego dwunastolatka, dostrzeżenie i słyszenie o tym, jak jej 30-letni syn czyni cuda. Bycie pod krzyżem było przeniknięte miłością oddaną do końca swojemu synowi, ale też tym, z którymi potem tworzyła Kościół. I ogromna siła, którą posiadała ta kobieta, młoda, bardzo młoda kobieta, kiedy patrzyła, jak jej syn jest biczowany, jak jest wyszydzany, jak umiera na krzyżu i jak jego ciało, martwe ciało zostało jej dane do rąk. Miłość mamy jest całkowicie czymś innym niż miłość taty. Dlaczego? Kiedyś oglądałem taki eksperyment społeczny, który zawsze po dzień dzisiejszy wywołuje moje wewnętrzne poruszenie. Na czym on polegał? Zaproszono mamy ze swoimi dziećmi, kilkumiesięcznymi, ale też dwu-, trzyletnimi, do studia filmowego. W tym studiu filmowym przygotowano pomieszczenie jako taki pokój zabaw. Pomalowano na kolorowo, zabawki różnego typu, tak żeby dzieci miały zajęcie. W tym pomieszczeniu zamontowano kamery i głośniki. Mamy wchodziły ze swoimi dziećmi do tych pomieszczeń, kilka minut bawiły się ze swoimi dziećmi. Ich zadaniem było potem tak się bawić, żeby dziecko nie zauważyło, że mama wyszła. I mamy opuszczały ten pokój zabaw. Szły do studia obok, dzieci kilkanaście sekund bawiły się dalej, śmiały i tak dalej i nagle zauważyły, że nie ma mamy. Rozglądały się, zaczęły padać w panikę, krzyczeć i płakać. Każde z tych dzieci. W tym czasie w pokoju obok tym mamom poszczególnych dzieci, każde dziecko było z osobna, montowano mikrofony na klatce piersiowej, tak żeby te mikrofony wychwytywały rytm serca. I w momencie, jak dziecko zaczynało płakać, operator wzmacniacza puszczał dźwięk tego serca do tych głośników w pomieszczeniu, gdzie były dzieci.
I proszę sobie wyobrazić, że w momencie, kiedy dziecko, nieważne w jakim było wieku, usłyszało rytm serca mamy, której fizycznie obok nie było. Słyszeli tylko dźwięk. Nie wiedzieli skąd. Wszystkie dzieci się uspokajały, bawiły się dalej i uśmiechały. Tak potężna jest wasza miłość. Nie musicie być fizycznie. Wystarczy rytm waszego serca. Zaufanie rodzi się z tej miłości w sercach matek. I znają tylko one je same. Bo to zaufanie też wypływa z serc dzieci wobec mamy. Zaufanie, któremu pragnie się oddać całych siebie i tak naprawdę nieważne, ile ma się lat. Kiedyś byłem na Jasnej Górze i wysyłałem SMS-y do młodzieży, którą przygotowywałem do bierzmowania, jak byłem wikarym w katedrze w Legnicy. Wysyłałem im SMS-y tam, zapewniając ich o modlitwie i w tej wiadomości wysłałem im takie pytanie, że jeżeli ktokolwiek z nich ma jakąś intencję, w której chce, żebym się pomodlił, to żeby mi przysłał z powrotem SMS-a. Otrzymałem dosyć sporo wiadomości zwrotnych, ale powiem wam, że jedna spowodowała, że miałem łzy w oczach. Odpisał mi Ignacy. Ignacy, który wtedy był w 7. klasie. Ignacego wychowywali dziadkowie. Ignacy przysłał mi takiego SMS-a. Żebym był grzeczny dla dziadków, żebym dobrze się uczył i żeby mama zaczęła mnie odwiedzać i mnie pokochała. 13-letni chłopak, proszący o miłość mamy, pragnący jej zaufania. Inny przykład. Z tą samą młodzieżą bardzo często odwiedzałem dom dziecka sióstr Elżbietanek w Legnicy. Chodziliśmy tam po prostu z tymi dziećmi poprzebywać, pomagać w lekcjach, pobawić się. W domu dziecka, przynajmniej tych u sióstr, można przebywać do 18 roku życia. No ale zdarzają się takie sytuacje, że za specjalną zgodą jeszcze przez kilka miesięcy ci pełnoletni wychowankowie pozostają, zanim się usamodzielnią. I pewien 18-letni chłopak ma mamę, która przez całe jego życie, przez cały jego pobyt w domu dziecka totalnie się nim nie interesowała.
Ale jak opowiadała mi jedna z wychowawczyń, Marek, bo tak ten chłopak miał na imię, on, nie mama, tylko on, na każdym czasie wolnym chodził do niej, odwiedzał, chciał z nią przebywać, ale czasami bywało tak, że mama go nawet nie wpuszczała do mieszkania. I myślę, że Pan Bóg zadziałał w bardzo przedziwny sposób. Mianowicie, kiedy te osoby pełnoletnie się usamodzielniają, to składają do Urzędu Miasta podanie o przydzielenie mieszkania. I wyobraźcie sobie, że Marek otrzymał swoje mieszkanie w tej samej kamienicy, gdzie mieszkała mama, na tym samym piętrze, naprzeciwko jej mieszkania. Jak się ta sytuacja rozwiąże, to czas pokaże. Ale 18-letni chłopak, młody mężczyzna, też tej miłości pragnie. Dlatego w wielu sytuacjach życia potrzeba jest ta siła matki, która będzie potrafiła przechodzić przez wiele problemów, ale też pokonywać własne słabości. No i drodzy, silna rodzina, piękny dom to przede wszystkim silne i piękne małżeństwo. Małżeństwa, gdzie kobieta i mężczyzna będą odkrywali swoje własne piękno, gdzie będą dla siebie wsparciem, gdzie będą okazywali sobie szacunek. No i z potęgi tej miłości wyrośnie pragnienie ojcostwa, macierzyństwa, gdzie z potęgi wspólnej modlitwy będą wkorzeniały się te nieprzemijające wartości, którymi sami będą żyli, a przez to i staną się one ich życiem. To dzieci wzrastające w takiej cudownej rzeczywistości rodziny będą przeniknięte tym, jak żyją rodzice. I dzieci jako dorosłe osoby mogą w swoim życiu się pogubić. Czasami pewnie przeżywacie różnego rodzaju dylematy bądź dramaty, kiedy widzicie, jak wasze własne dziecko się gubi, źle podejmuje decyzje, nie idzie za tym, co żeśmy pokazywali. Oni mogą nawet odejść od Boga, ale kiedy będą miały to niesamowite oparcie w Ojcu, który jest, który wierzy, który jest odpowiedzialny, będą miały oparcie w silnej matce, która kocha, ufa i której będą ufać, to dzięki tej przestrzeni miłości małżeńskiej, ojcowskiej, macierzyńskiej, z tego portu, do którego będą mogli nieustannie wpływać, nawet kiedy ich łódź życia będzie poobijana, przebita, nie będą potrafili sami utrzymać się na tym morzu własnego życia, to z tej miłości zrodzi się piękno powrotu do wartości, które od dzieciństwa są w ich sercach, a o których zapomnieli, wobec których się zbuntowali.
Tylko dzięki wpatrywaniu się w wasze małżeńskie życie będą mogli sobie przypomnieć te wartości i to, co zagubili. Małżeńska miłość z biegiem lat ma rodzić cierpliwość do siebie, kiedy siły już słabną, kiedy pamięć nie ta, kiedy możemy już jesteśmy po jednym zawale, po udarze, kiedy nie jesteśmy już tak piękni, tak sprawni. Ta miłość ma przebaczać, pomagać, wspierać, ale taka miłość jest nie do osiągnięcia po ludzku. Ale kiedy razem się modlicie, kiedy swoje małżeństwo zawierzacie, siebie, swoje własne dzieci, opiece Maryi, kiedy idziecie w życiu za natchnieniami Ducha Świętego, to jesteście w stanie przejść przez każdy etap życia. To jesteście w stanie cieszyć się tą piękną miłością także po 10, 25, 50, 60 latach życia razem. Jesteście w stanie stanąć przed ołtarzem, popatrzeć sobie w oczy i z tym błyskiem w oku, z uśmiechem na twarzy powiedzieć: kocham Cię, tak jak za pierwszym razem. I do tego Was zachęcam. Jak jesteście teraz ze sobą razem, to popatrzcie sobie w oczy i powiedzcie: kocham Cię. Jak jesteście osobno, to zróbcie to dzisiaj wieczorem. I nigdy nie zapominajcie, że jesteście piękni.